Ok, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj chciałem wam pokazać taki filmik na szybko. To będzie pierwsza część, w drugiej omówię to szerzej, ten produkt. Jest to taki dyspenser elektroniczny, który kupiłem na AliExpressie i w tej chwili drukuje mi się do niego, słuchajcie, taki specjalny adapter, dzięki któremu będę mógł sobie zamontować ten dyspenser na butelce 5-litrowej. Na Thingiverse można znaleźć, słuchajcie, dwie wersje tego. Jedna to jest ta, to jest na jakieś takie większe butelki i tutaj średnica, nie wiem jaka jest, ale przynajmniej myślę, że z 4-5 cm. Natomiast ta wersja, którą drukuję, to jest wersja 38 mm i ona będzie pasowała na te polskie butelki. Także mówię, są dwie wersje, jak coś to podlinkuję do filmiku. W razie jakby ktoś sobie takie coś kupił albo ktoś by coś takiego posiadał. Generalnie nie będę się rozwodził tutaj dzisiaj więcej na temat tego urządzenia, bo jest naprawdę fantastyczne. Można je tak fajnie wykorzystać w domowym zaciszu, że no naprawdę daje fajne pomysły do przetestowania. Już nie mówię o montażu gdzieś tam w kuchni przy blacie kuchennym i podpięciu sobie jakiejś butli z jakimś napojem. I posłuchajcie, no można to kupić za... Ja to kupiłem za 22 zł z opcją tam, że jakieś inne przedmioty, czyli w tej opcji Hoist, coś takiego. No, coś takiego jak tutaj jest. Hoice Delivery, czy jakoś tak. I to mnie wyniosło 22 zł, tutaj jest cena 37, także trzeba sobie tam poszukać na AliExpressie odpowiedniej ceny. No i powiem wam, że to jest generalnie zarąbista sprawa. Myślę, że na prezent świąteczny taki dyspenser elektroniczny to jest fajny prezencik. No, myślę, że dużo osób by się ucieszyło z takiego prezentu. No i słuchajcie, no co, no drukuję sobie tą przejścióweczkę. Tutaj w kurze jest projekcik, dysza 1.0, chociaż tak naprawdę w drukarce mam 2.0, 1.2. Trzeba tylko zmienić sobie tutaj szerokość linii ściany na 1.2. I co? Czas, jaki mi tutaj wyskoczył, godzina 40. Także drukuje się. Jak się skończy, to sobie to sprawdzę, czy to będzie pasowało faktycznie do tej butli 5-litrowej.
No i co? No i to będzie taka pierwsza część. Słuchajcie, nie nagrywałem nic, bo jestem jeszcze chory. Dopadło mnie jakieś choróbsko okropne i trochę się męczę. Także dzisiaj taki filmik będzie tylko pokazujący, co chcę wam w przyszłości pokazać bardziej szczegółowo. Czyli taki dyspenser, słuchajcie. Fajna sprawa, naprawdę. Także chyba to tyle. 3 minutki. Także życzę wam miłej soboty. Pozdro, trzymajcie się.